Hello, hello! Przed Wami recenzja książki pani Joanny Kruszewskiej i jest to pozycja Tam, gdzie będzie lepiej. Książkę wydała wspaniałe wydawnictwo Filia. Premiera była 31 lipiec 2024. A dlaczego mówię cudowne? Bo po prostu uwielbiam te wszystkie pozycje, które z ich wydawnictwa wychodzą, bo każda z nich ma przekaz, którego właśnie w książkach poszukuję. A nieraz bywa tak, że czytam jakąś pustą historię i po prostu tam nie ma nic. I to mnie właśnie załamuje <laughs> jako osobę, która czyta książki. A tu zawsze przesłania są. I powiem Wam, że to właśnie jest jedna z tych pozycji, przy której dosyć często możemy się wzruszać. Porusza ona tak bardzo dużo ważnych tematów, ogólnie dotyczących tak naprawdę wielu ludzi. I powiem Wam, że niektórzy nawet mogą się z nią utożsamić. Czasami też sprawi, że zapragniecie mieć coś, czego lub na co wcześniej nie mogliście się zdecydować. Była tak piękna, że po prostu ja pamiętam, jak miałam napisać jej recenzję, to tak długo myślałam, jak ja mam skleić to całe piękno, żeby to wydać. Wiecie, bo czasami mam ochotę po prostu pisać lub opowiadać Wam właśnie w takim stylu, w jakim książka powstaje, ale oczywiście nie zawsze mam takie talenty. <laughs> Tutaj wydaje mi się, że tym razem najlepiej będzie, jeśli po prostu może nakreślę Wam problemy, których ta powieść dotyczyła, albo na przykład w jaki sposób została ukazana. To może lepiej, żebyście sami po prostu się przekonali i mieli takie, aha, o to chodziło. I od razu Wam zaznaczam, że nie czytałam części pierwszej i powiem Wam, że choć mi to w ogóle nie przeszkadzało, to jednak dało się wyczuć, że było coś tam wcześniej, o czym postacie raczej nie chciały mi teraz tutaj wspominać, a o czym wiedziały. Tak naprawdę nie ma tutaj dokładnych ich opisów, bo widzimy, że oni między sobą bardzo dobrze się znają. Oczywiście jest nieraz wspomnienie tutaj ich ubioru, koloru włosów, sylwetki, takie wiecie, w tej wcześniejszej, później teraz tej obecnej i to było takie porównanie, jak życie i doświadczenia potrafią nas zmieniać i nie ma niczego złego w tym, że na przykład ktoś stał się nieco pulchniejszy tu czy tam. Oczywiście to nie dotyczy toksycznego związku głównych postaci, z którego aż cierpiała, kipiała i wszystko co najgorsze mogłabym określić niesprawiedliwość. Znając ogólny obraz tego, co przeszli, widzimy, jaką walkę postacie prowadzą z samym sobą, jakie były wcześniej, jakie są teraz, gdyż zdają sobie sprawę z tego, że ich czas raczej nie oszczędził. Komuś udaje się tutaj zostać babcią i ogromnie się z tego cieszy, a ktoś inny nie potrafi utrzymać ciąży i zamiast walczyć, poddał się, robiąc coś okropnego, w przypływie nie tylko szoku, ale i też wiedzy o swoich przodkach. Teraz ktoś dorósł i pragnie zaadoptować kogoś, kogo będzie mógł kochać całym sercem, ale jej partner jest temu przeciwny.
I tutaj dodam, że to gbur, kłamca, manipulant i miałam ochotę go tam normalnie ukatrupić. <laughs> Powiem Wam, że on chyba nie posiadał żadnych dobrych cech. Każdą rzecz przestawiał na swoją stronę, unikał ważnych tematów, nawet poddawał pod wątpliwość poczytalność swojej połówki, która naprawdę bardzo, bardzo cierpiała. Wiecie, ja kibicowałam jej, aby po prostu przejrzała na oczy, no bo ona była warta wszystkiego, co najlepsze. I w całej tej opowieści przewijał się też temat pokoleń, tego, co ciążyło na postaciach, jak wielką bądź znikomą posiadali w sobie miłość oraz jak pragnęli dawać ją innym. Wiecie, jedni opowiadali się za stroną pieniądza, gdzie powinien załatwić wszystko, ale no serca u nich to raczej widać nie było. Wszystko na pokaz. Ogromnie mnie to denerwowało, no bo wiecie, nie jest łatwo być ptakiem w złotej klatce, podczas gdy dowolne stworzenia ich nie miały. Ale radość w ich wnętrzu była naprawdę ogromna. Bardzo polecam do przeczytania każdemu, kto w jakikolwiek sposób może się z tym tematem złączyć, albo chciałby zobaczyć, w jaki sposób można pozyskać szczęście. No, przepiękne pióro pani Joanny zachwyci Was na tyle, żeby chcieć, wiecie, no poznać jej kolejne książki, gdzie przesłań znajdziecie cały ogrom. Nawet nie musicie czytać z uwagą, bo skupienie same po prostu do Was przyjdzie. Piękna, pełna wzruszeń, taka prawdziwa, taka, można by powiedzieć, że i nowoczesna, i starożytna jednocześnie, bo tak naprawdę te problemy, wydaje mi się, że każdego pokolenia będą kiedyś na pewno dotyczyły. Mam nadzieję, że nie, ale no niestety toksyczni ludzie się jednak też rodzą, a niektórzy się tacy robią. Także przepiękna książka, jeżeli chcecie wiedzieć, co dalej tą naszą kobiecą postać spotkało, czy się od niego uwolniła, czy sprawa potoczyła się inaczej, to naprawdę zachęcam Was do przeczytania właśnie tej książeczki, gdzie macie bardzo dużo przesłań, które widać, słychać i powiedziałabym, że czuć. <laughs> Przepiękna. Bardzo, bardzo Wam polecam. I pięknego dnia Wam życzę. Pa, pa!